Hej, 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 ja jestem Falcon i zapraszam was na kolejny poziom z gry Brutal Heretic. Tym razem przed nami Cytadela. Jest to taka obronna warownia pełna różnych przeszkód, a zwłaszcza demonów i potworów. Trzeba będzie również znaleźć nieraz przejście, ponieważ czasami będzie trzeba pochodzić po gzymsie murów obronnych, a czasami zejść wprost do lochów. Jest o tyle fajna ta mapa, że jest bardzo zróżnicowana, a przy okazji pełna potworów. No na szczęście znajdziemy również dużo amunicji, bo nieraz będziemy w sytuacji, gdzie jej zabraknie, ale szybko ją uzupełnimy. Także jest to misja pełna akcji, dzięki czemu gra się w nią przyjemnie i błyskawicznie. Więc nie pozostaje nic innego, jak uzupełnić swoje uzbrojenie i ruszyć na polowanie na demony. Zatem zapraszam do oglądania. Tak, jesteśmy na kolejnym poziomie, czyli teraz przed nami Cytadela. Także zobaczmy, co dookoła nas może spotkać. Ja już widzę, że jesteśmy na otwartej przestrzeni, więc oczy dookoła głowy. No i co fajne, to mamy kolejny poziom doświadczenia. A co nam to daje? Otóż możemy wykorzystać broń w zupełnie inny sposób, czyli oprócz podstawowego ataku, jaki widzicie teraz, możemy od piątego poziomu ciskać coś w rodzaju granatu, ale co automatycznie zużywa więcej amunicji. I to samo tyczy się również później kolejnej broni, czyli przykładowo kuszy, gdzie od siódmego poziomu będziemy mogli wykonać atak specjalny, a także od właśnie smoczego kła dziewiątego poziomu. No ale uwaga, o właśnie się, <laughs> właśnie awansowaliśmy, ponieważ zebraliśmy doświadczenie na poprzednim poziomie, także zobaczmy sobie atak z kolejnej broni. Mamy jeszcze oczywiście do dyspozycji rękawice, ale uwaga, uwaga, bo tutaj za bardzo gęsto się robi. Haha, oto atak specjalny. <laughs> Dobra, ale ostrożnie, dwanaście naboi zostało. Coś w rodzaju... Aż się tutaj ładnie muzyczka się odezwała w tle. Coś w rodzaju właśnie Księgi Mocy. O, ale te mumie, widzicie, one teraz ciskają jeszcze dodatkowo kulami ognistymi, więc naprawdę jest dosyć trudno. No hej, hej, maleńki. Dobrze. Mamy tutaj na pasku, jak widzicie, dodatkowo do wykorzystania mikstury i jeszcze jeden czar, ale na wszystko przyjdzie czas. A ja słyszę tutaj złowieszczy szept. I zdaje się, że gdzieś tutaj w okolicy może być kultysta, z którym walczyliśmy ostatnio. O tak, na pewno tutaj gdzieś się kryje. Ach, któż to? Hehe, tutaj się czai. Rycerz śmierci. Oko, oko, już po tym rycerzu.
Słyszę, słyszę cały czas szepty w ławkach, więc gdzieś tutaj przed nami ten okropny kultysta. Mamy jedenaście bełtów, więc ostrożnie. Tędy nie przejdziemy. O, chochliki, a w zasadzie diabliki, takie chochliki skrzydlate, można by powiedzieć. Pozamykane wszędzie drzwi, pozamykali się. <laughs> To był atak specjalny. Oho. Na szczęście mumie są dosyć wolne. A widzicie ten zielony u góry? Właśnie. O, próbował kulą ognistą pomiatać. Spokojnie, wyceluj, strzel. Ale uwaga, amunicja się szybko kończy, już jedenaście naboi zostało. Mamy do wykorzystania jeszcze kulę, e, księgę. <laughs> Księgę tutaj wzmocnienia ataków. A już słyszę, widzę gdzie ten kultysta, on tutaj chodzi po murach tego zamku. I uwaga, i to jest ich dwóch, ale spoko, nie mam na razie tyle amunicji, żeby ciskać tam. Więc ja szybko spróbuję się przedostać tutaj na górę, bo widzę, że tutaj troszkę jest e, naboi do kuszy. Tutaj nie mogę przejść. Oczywiście musimy pobłądzić, bo jakby nie było, w końcu heretyk jest oparty na silniku Dooma, więc tutaj... O, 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 to tu tak ciasno się zrobiło. Więc jeżeli jest oparty na silniku Dooma, no to automatycznie równa się to labirynty. Okej, jakaś rampa. <laughs> A, rycerz śmierci tam, dobra. Tutaj ładnie, ładnie do, w tym dodatku, tym Brutal Heretiku, oprócz e, właściwie zmiany plansz i również zmieniła się ścieżka dźwiękowa. Co też słyszycie w tym momencie właśnie na słuchawkach. Oho, ale tutaj się dzieje. Ja cały czas muszę pozostać w ruchu, żeby nie dać się tutaj zaskoczyć, ale muszę jednocześnie odnaleźć, ono siema. Odnaleźć muszę tutaj przejście, czyli tak, klucz żółty i zielony będzie potrzebny. osiemdziesiąt punktów życia i to jest na razie maksimum, ale możemy się tutaj wzmocnić tymi flakonikami. Ładnie się tu nam rozbryzgał. No okej. Dobra, no to teraz oczywiście pobłądzimy troszkę. Tu kolejna mumia. Sobie przeskoczymy. No i taki nieoczywisty właśnie dodatek w postaci możliwości skakania i kucania został dodany również w tej modyfikacji, ale zost- je, zosta- jest tutaj złoty klucz. Uwaga, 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 uwaga. Ja już nie mam praktycznie amunicji. Chłopie, weź tutaj z kija, dostaniesz w oko.
Dobra. Zostały nam w tym momencie, uwaga, aż całe trzy naboje. No i dobra, jeszcze troszkę do orbów, dwadzieścia sztuk. To nam na razie musi wystarczyć. Dobra, ale my musimy... Żółte przejście akurat tutaj się znajduje. Dobra, wchodzimy do środka. No i już witają nas impy. A my ich też witamy <laughs> orbem, ale mielonka się tu zrobiła na tym przejściu. <laughs> Posiekane dokładnie. Nie wiem, czy nie marnotrawstwem w tym momencie jest wykorzystywanie tej różdżki o takiej silnej mocy na nich. Dobra, ale troszkę tutaj amunicji do podstawowej broni. O, i mamy kuszę, więc spoko. Muszę... O, kolejny diablik. Ale się rozbryzgał. Muszę powiedzieć, że tutaj pasowałaby wręcz muzyka metalowa do tego. Słychać nieraz te takie jingle. Idealnie moim zdaniem by się wpasowało to. Dobra. Spróbujemy wykorzystać sobie to, co mamy tutaj. O, widzicie, niewidzialność. Zobaczymy, czy rzeczywiście tak zadziała. Na pasku zadań są właśnie trzy przedmioty. Jest to właśnie Księga Mocy, Tome of Power, e, dodatkowo właśnie niewidzialność oraz flakoniki z życiem. Ale czy to zadziała dobrze? Błądzę jak dziecko we mgle. Ale... O, siema. <laughs> Jaka ładna ramka się zrobiła z niego <laughs> krwawa. O, właśnie chyba o to chodziło. Zobaczcie. Dobra. Coś się zmieniło. O, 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 na mapie się schodki utworzyły, widzicie? Tego szukaliśmy. Oczywiście trzeba było pochodzić niby proste rozwiązania, ale wcale takie nie było. Dobra, idziemy po te schodki teraz. Tutaj się zrobiły. No, no właśnie, <laughs> o to chodziło. Także ja tutaj prawie jak po czerwonym dywanie idę do góry. No hej, mumio, co tam u ciebie? Dobra, zielony klucz, zielone drzwi. Uwaga na rycerza śmierci. A tutaj. Chodź maleńki. Łap to. To dla ciebie też potrafi strzelać, ja wiem. No, <laughs> już został tutaj rozbryzgany na ścianie. Dobra, mamy tutaj kolejne przejście, ale jeszcze tu... O, coś się dzieje. Oho! O, ten diablik był dosyć potężny. A, jakaś mumia, tym się nie przejmuję. Ja jeszcze muszę pozbierać tutaj jakieś fanty, więc przejdę sobie po tych murach. Bo przydałoby mi się więcej amunicji. No i pięknie, odesłałem go wprost do piekła. Tak. Próbujemy... O, tu jednak za mną poszła ta mumia. Kolejna. <laughs> I to jest fajne również właśnie, że woda w tym heretiku dostała efektu specjalnego. Aj, rycerz śmierci. King Knight of Death. No chodź do tego okienka.
Oj ty. No co za wściekły typ. <laughs> Kijem bilardowym prawie go wziąłem. <laughs> Ciebie też mogę, dla amunicji zaoszczędzimy. Dosyć mocny ten kij, chyba niesprawiedliwe jest jego damage, można by powiedzieć niezbalansowany. Raczej bym twierdził w tym dodatku, ale cóż, na moją korzyść. Skorzystajmy tutaj. No tak, dobra, dobra. Weźmiemy sobie jeszcze raz niewidoczność i weźmiemy sobie dwa flakoniki z życiem. Jak widzicie na pasku dolnym. Wykorzystaliśmy to. Ale myślę, że oni mnie i tak dalej widzą. Spoko oko. Ach. Słyszę kultystów. Despair. Chyba gdzieś nad nami tutaj są. Tutaj są, jak pamiętam. Zasadziłbym tutaj z tego specjalnego ciosu. Prawie jak granat, ale obawiam się, że stracę całą amunicję. O właśnie. Zobaczcie, ten wściekły rycerz śmierci ciska w nas. No i pyk. I pyk, kolejny poszedł do piekła. <laughs> Jak to było w Baldur's Gate, jestem wcieloną śmiercią, niszczycielem światów. <laughs> Pamiętam kiedyś w dubbingu polskim. A, tutaj są. Dobra, ale ja już nie mam amunicji. I to jest problem. Zostały mi tylko rękawice. Na szczęście one nie kończy się z energią, ale szybko życie schodzi, ponieważ walczymy wtedy z warciu. O, o, podwójnie dostałem. Szybko życie wykorzystaj. <laughs> Aż, aż kapie z sufitu. Aż kapie z sufitu, no. Malarstwo pierwszego stopnia. Pięć punktów <laughs> zbroi, ale życie nam szybko spada. Dobra, używamy sobie miksturę życia i <laughs> Księga Mocy, czyli wzmocniony atak i w tym momencie podejdziemy do naszego przyjaciela. W sumie nie takiego przyjaciela, jakiego byśmy chcieli, a na jakiego zasługujemy. Dobra, idzie, idzie. Oj ty, oj ty. Nie mam amunicji, nie mam amunicji. Mam tylko wzmocniony atak. Dobra, tutaj coś leży, wezmę to. Wyceluj dobrze. Jest. Pokonaliśmy wroga.
Ale brakuje nam amunicji. O, smażymy, smażymy! Jest! Dobra, jest sekrecik! Uff! Ognik! Fireball! <laughs> Co za akcja! O nie! Przeciwnik. Aj, przyszedł tutaj diablik. I po diabliku, ale kolejny. trzydzieści jeden punktów życia. Zejdźmy tutaj na dół. O, jest miksturka. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj tą miksturę. Ach, któryż tutaj? Rycerz śmierci. Walczymy, walczymy do końca. dwadzieścia pięć punktów życia. Kultysta został tutaj na murach zamku. Przedostanijmy się tutaj szybko. Dobra, jest, jest coś, coś, nie coś. Uwaga, imp. Dobra, jest. Kolejny imp. O, haha, <laughs> efekty wody robią wrażenie, trzeba przyznać. Rycerz śmierci, ale tutaj widzę miksturę życia, więc szybko po nią biegnę od razu. I zużywam, i zużywam, i zużywam. Nie mogę stać w miejscu. Dobra, dobra, dobra. A cały czas ściga nas ten kultysta. On tutaj cały czas jest, widzicie, w powietrzu. Dobra, dobra. Już go prawie mam. A on się szybko przemieszcza. O, dobra, strąciliśmy dziada na ziemię. Strąciliśmy. <laughs> Żeby nie było, to wcale nie gramy na najłatwiejszym poziomie. E, wybrałem dosyć trudny, żeby mieć e, dużą ilość przeciwników. O, ale same naprowadzające kule, no to tego się nie spodziewałem. No i po nas. Diablik. No mam cię, stary mamrocie jeden. Dobra, chodź tutaj, dziadku. Uwaga na tego kultystę. Ja mam, nie mam amunicji, więc nie mam jak się w tym momencie obronić, ale tutaj coś leży, więc od razu to zbieram. Wejdziemy tutaj, może będzie bezpieczniej. Dobra, coś tutaj jest. Dobra. Następny. Ukrywajmy się tutaj między murami tego zamku. O. Bełty. O, ten pan w okienku. Kolejny w okienku. Cóż to tutaj? Gdzie ten przeciwnik? sześćdziesiąt pięć punktów życia. Bierzemy miksturkę od razu. Wykorzystujemy ją. Jest kultysta. Kultysta się szybko przy... Diablik, który ciska kulami ognistymi, ale on jest za szybki. Za szybki jest dla mnie. Musi podejść bliżej.
Zejdziemy z powrotem do podziemi. Uwaga, oczy dookoła głowy. dziewięćdziesiąt osiem punktów życia, więc całkiem dobrze uzupełnione. Ale musimy tam niestety wrócić. Zobaczcie, jaka ta mapa jest duża. Ta mapa jest ogromna, więc tutaj na szczęście mamy się gdzie schować w podziemiach. Ale musimy niestety podejść tam z powrotem. Tutaj pokonana mumia zostawiła nam pięć punktów pancerza. No chodź tutaj, kultysto. Aj. Dobra, strąciliśmy. Kolejny. <laughs> Te efekty wody robią fajny show. Dobra. Mumia tutaj. Następna. Gdzie ona tutaj lata? O, i plecaczek. No fajnie. Wjedziemy tam? Wjedziemy. Co to nam tu daje? Bag of holding. Dobra. Uzupełniliśmy dodatkowo faktycznie amunicję. Pełny plecaczek. pięć punktów kolejnej zbroi. A my musimy dostać się tutaj gdzieś, poszukać przejścia za niebieskimi drzwiami, czyli niebieski klucz. Tu mamy coś nie coś odsłoniętego. O, dobra, rycerz śmierci. Hej. Dobra, <laughs> straciliśmy go z powrotem do piekła. Uwaga, diablik, ale się rozbryzgał dziad. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Słyszę cały czas złowieszcze szepty kultystów. O, uwaga, za plecami. O. Hehe. Chodź tutaj. Potrójny strzał. No i świetnie. O, jeszcze dodatkowo mumia. Mumia samo naprowadzające kule ogniste. O, ale to musimy się dostać chyba wyżej, żeby ją pokonać. O, jakiś pstryczek, guziczek. Zapewne jakieś schody nam zaraz tutaj uaktywni. Aha, czyli tutaj się coś otworzyło? Dobrze. Czaja już o co chodzi. Idziemy, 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 idziemy. Szybko na tą windę. Och, <laughs> udało się, dobra. Diablik, kultysta. Kultysta. Gdzie ten kultysta się schował? Że niekoniecznie z tej broni, bo ona jest dobra tylko na bliski dystans. Oj, poziom ósmy, także wzmocniony atak. Ale w tym momencie przydałoby nam się więcej amunicji, bo ona szybko się zużywa. A my tutaj żadnych ułatwień nie mamy w Brutal Heretic. Miało być trudno. Aj, pięćdziesiąt pięć punktów.
No, malutki, przygwoździłem cię, co? <laughs> Poszedł. Dobrze. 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 Okej, musimy mieć teraz niebieski klucz, żeby przejść dalej. Więc rozejrzyjmy się, gdzie może on być. Zeskoczymy sobie tu. Schodki się utworzyły. Aha, czy z góry widać lepiej, więc może przejdziemy sobie. Okej. Dobra, mamy księgę mocy. <laughs> O, to był wzmocniony atak, ale widzicie, pozbyłem się praktycznie wszystkich naboi z tej różdżki. Ale pokonałem od razu te diabelskie mumie. No dobrze, zostawili mi tutaj co nieco. Mamy tak, zejście do podziemi. Kolejne flakoniki z życiem, ale czy ja tam mam iść? Chyba mam iść raczej w tą stronę, szukać niebieskiego klucza, więc, e, więc przemieszczamy się dalej. O, podstawowa różdżka. Spoko. O, ale mi przywancolił. Dziewiąty poziom muszę mieć, żeby wykorzystać specjalny atak. Dobra, dwóch zeszło z tego średniowiecznego miniguna. <laughs> Tu musimy się przedostać. No, szukamy, szukamy rozwiązania, szukamy wyjścia. Tu już byliśmy. Dalej słyszę złowieszcze szepty. Oj, mumia tutaj. Czy to byłby sekret? Okej. Zobaczcie, tutaj jest jakiś portal. Wskakujemy do środka, zobaczmy, co tam nas czeka. Gdzie jesteśmy? A, tutaj na środku. No niby sekret. Na murach zamku. Tutaj jest rycerz śmierci. A tutaj jest nasz kolejny nieprzyjaciel. Teraz w którą stronę my mamy iść tak naprawdę? O! Jaki sekrecik! Tu jakiś akwedukt w ogóle. Wow, fajnie pomyślane. No, tak to się szybko wzbogacimy. Dobrze, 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 o to chodziło. Ale ciągnie nas tutaj z wirem rzeki. O, właśnie udało się skoczyć. Pięknie, a tutaj pod prąd. I elegancko. Zobaczcie, jaki sekrecik. I orby, i kule, i wszystko. Gdzie my jesteśmy? Tutaj pomiędzy jedną stroną miasta, a drugą tej cytadeli. Tam jest mumia. Ciekawe, czy stoi, stąd będziemy mogli... No, nie jest to broń snajperska, ale mumia potrafi też ciskać fireballę w naszą stronę. Dobra, dobra, lecimy, lecimy, lecimy. O, pod prąd, pod prąd. Wspinam się, wspinam się, wejdę, wejdę.
<laughs> Tak nie trafimy ją chyba. <laughs> Ale atak specjalny, jak wyrzutnik, granatnik, <laughs> zrobił swoje. Kto tu jeszcze drze mordę? No i cicho. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Ja szukam wciąż niebieskiego klucza, bo bez niego nie przejdę dalej. Więc ten niebieski klucz gdzieś w murach tej cytadeli musi się znajdować. Ale tak jak i na poprzednich misjach, tak jak i na tej, troszkę będziemy musieli oczywiście pobłądzić, poszukać po omacku. A, no przecież mamy już otwarty. Haha. O, i nasz nieprzyjaciel ostatni, pamiętacie go? Walczyliśmy z nim. Ten duch się znów pojawił, może się pobawimy teraz my w berka, co? <laughs> Fajny jesteś, ale troszkę wolny. Nie strasz, nie strasz, bo się wiesz co. <laughs> Gdzieś się zaś podział. Ciekawe, jaki będzie miał finał tego spotkania. <laughs> Skończysz jak ten diablik. Aha. I jeszcze tutaj ciskają w nas. Hej, o. Uwaga, uwaga, siedemdziesiąt punktów życia, więc szybko. Amunicja, uzupełnione życie. Ładne witrażyki. Poszedł. Z dymem. <laughs> No i cyk. Ładnie posprzątaliśmy, zobaczcie. Cóż tutaj mamy? Taki klimacik witrażowy. Jak w kościele teraz organy przygrywają. W końcu jesteśmy na mapie, która zwie się Cytadela. Więc zbierzmy jeszcze fanty, które nam tutaj pozostały. No i świetnie. Kolejne. I mamy już mnóstwo amunicji w tym momencie, co ułatwi nam przejście, dalszy etap gry, bo jak widzieliście, atak specjalny, czy to z kuszy, czy z broni podstawowej, zużywa więcej amunicji. No i fajnie, fajnie jest to zrobione, bardzo podoba mi się ta modyfikacja Brutal Heretic. Można się zatrzymać na chwilę i popodziwiać architekturę, której przy normalnej wersji, oczywiście kiedy nie jest tak napaskudzone, <laughs> nie widać, ale robi to tutaj robotę. I kolejny przedmiot, co fajne właśnie w Heretiku, że można, jak widzicie na pasku, wykorzystać w dowolnej chwili. Skrzydła latania przyda się na przykład yy, po to, żeby przelecieć nad lawą czy przepaścią. Ale my już jesteśmy przy końcu. Potrzebuję otworzyć to przejście. Gdzieś tutaj musi być jakiś włącznik, przełącznik. Rozglądamy się dalej. Zobaczmy na tych kolumnach, czy czegoś nie ma ukrytego za kolumnami. O, właśnie.
Do czego służy ten przełącznik? Do otwarcia drzwi. I tu mamy kultystę. Siemano. Jak tam? <laughs> No panowie, co tacy nieśmiali? Może z kija? <laughs> A może rozprawimy się ręcznie z nimi? Tak już tak lubią się z nami bawić. No hop. Uwaga. Byleby nie dać się im zaatakować, czyli oni się tak jakby chwilę ładują. A już posprzątane prawie, nie? Też umiem składać ręce do ataku. <laughs> I po klerze, ale ich wcięło w podłogę. Aż zmieniliśmy kolor tutaj wejścia. No ale cóż, w końcu zajmujemy się w Heretiku dekorowaniem wnętrz. No i tym sposobem urządziliśmy kolejny poziom. Także dziękuję wam za obecność <laughs> na tym etapie. Grało się całkiem przyjemnie. Cytadela to zacne miejsce, ale nie polecam. <laughs> Przechodzimy dalej, nie będziemy już tu wracać. Mamy ten etap za sobą. Dzięki za obecność na tym odcinku. Jeżeli się podobało, będzie miło, jak zostawicie łapkę, komentarz, a my widzimy się na kolejnym poziomie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!